Cześć wszystkim. To kręcenie kołem podchodzi pod live'a. To, co się wylosuje, to będzie live'owane. Tylko pytanie, czy to będzie gierka, którą już zaczęliśmy, czy będzie trzeba live'em zaczynać jakąś nową serię. Wszystko jest możliwe. Live'a będę próbował robić do 22, bo później i tak nikt nie ogląda. Więc najlepiej robić tak, jak jeszcze są siły na oglądanie, na nagrywanie, a później już kończymy. Czyli 22 max. Trzeba jakby się do tego jakby... No, czy 02. Super. Będzie się trzeba do tego odnieść. W sumie przy ostatnim live z Pankakeria HD miało być 12 dni. Tutaj mimo że działa, no czy 02 działa na tej samej zasadzie, nie? A zresztą więcej informacji dostaniecie przy live. Żeby się teraz nie wygadać, bo później będzie, może ktoś się znaleźć, ktoś się może znaleźć, przynajmniej jeszcze mnie tej sytuacji nie było, że będzie szukał informacji, jakim schematem live jest, nie?